To byli, nie, to byli nieokrzesani ludzie. Porąbali go siekierami. Wziął ten telefon i mówi, co ty k***a, skąd ty jesteś? Tylko dlatego go nie wzięli, tylko dlatego Madzieł żyje. Wziął go za łeb, tego, tego jednego, który siedział jak p***.
Jakiej wysokości tam, tam był okup?
pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Tak naprawdę wszyscy kojarzyli ich ze mną i później śledczy szukali powiązania ze mną, czy ja im zleciłem i tak dalej. On nie lubił bić, tylko lubił załatwiać, bo po co bić, jak można załatwić polubownie. Wysłać ich, żeby narobili y, burdelu. Tak, oni byli jedynki do tego. Jak jest kłopot, już jest koniec, już nie, nie liczą się te zasady.
Do dziś po mieście krążą mrożące krew w żyłach opowieści o tej wyjątkowo brutalnej grupie, której uczestnicy wychowywali się pośród pruszkowskich blokowisk. Bryndziaki, bo o nich mowa, nie wahali się przed użyciem sprzętu, przede wszystkim noży, ale i niekiedy siekiery. W Pruszkowie mówiło się, że gdy nie dawali rady pięściami, potrafili łapać za wszystko, co mieli w danej chwili pod ręką, nawet za wyrwaną z parkowej ławki sztachetę. Spadali jak grom z jasnego nieba. Pojawiali się znikąd, a w czasie burdy rozwalali i niszczyli wszystko, co stało im na drodze. Dziś są panami po pięćdziesiątce. Niektórzy z nich zaskakująco dobrze prosperują, a do tego zupełnie legalnie. Mimo upływu dwudziestu kilku lat, zapewne chętnie wymazaliby niechlubne wydarzenia ze swoich życiorysów.
Nazwa ich grupy wzięła się od pseudonimu Marcina B., pseudonim Bryndziak. No a jego najbliższymi przybocznymi, jego przyjaciółmi byli Damian Kotlet, a także Lisek Burzyn, Matyś i Sankul, późniejszy świadek koronny. Lisek w pewnym momencie od nich odbił. Osobiście bardzo lubiłem Damiana Kotleta, gdy się odpalił, stawał się nieobliczalnym wariatem, gotowym na wszystko, zdecydowanym i skorym do, do brutalnych rozwiązań. Ale na co dzień to był zwykły, fajny chłopak odnoszący się z szacunkiem do kolegów.
z którym można było normalnie pogadać. Mieliśmy z zeznań Jacka Sankula wspólnie zmyślone zarzuty na lewo. Obaj mieliśmy też wypadki, prowadząc tą samą pechową furą, którą pierwotnie jeździć miała Ela, żona Masy. O tej sytuacji opowiadałem szerzej w mojej pierwszej książ- książce. No oczywiście z racji rodzinnych po, po, powiązań miałem dobry kontakt z Jackiem Matysiem. Z Bryndziakiem był natomiast taki problem, że często bywał wyniosły. Chodził z nosem w chmurach, patrzył na wszystkich z góry. Być może pozował trochę na Andrzeja Słowika i starał się go naśladować.
O mrocznej historii Bryndziaków można by opowiadać godzinami. Choćby o rzezi, jakiej dopuścili się w barze Jędruś na warszawskiej Ochocie, czy o strzelaninie, do której doszło pomiędzy nimi a grupą Grzegorza K. pseudonim Ojciec na parkingu przed hurtownią Makro w Alejach Jerozolimskich. Bojówka zaliczyła też krwawe starcie z ekipą mutantów z Piastowa, która w odwecie za doznaną zniewagę porwała jednego z Bryndziaków, Jacka M., pseudonim Matyś.
Mieliście może jakieś takie ulubione miejsca, czy to było zupełnie przypadkowo? Jakieś parkingi, jakieś restauracje, czy jakieś tam, nie wiem, przed...
Zupełnie, zupełnie przypadkowo. Albo się umawialiśmy, albo nie informowaliśmy, jeżeli to były osoby, które miały być zaskoczone, bądź było zachodziło prawdopodobieństwo, że się będą ukrywały przed nami. To był, to był chleb dnia powszedniego, jak, jak to się mówi. Najłatwiej było swojaka okraść i to działało w grupie wszem i wobec. Było wiadomo o tym i, i to działało jako jedno z, z bardziej intratnych zajęć. No, my byliśmy takim B S W w mafii, Biuro Spraw Wewnętrznych.
Okej. A były takie rozkminki, które miały być z założenia pokojowe, że czysto jakąś organizacyjną kwestię musieliście ustalić, a były takie, że były podejrzenia, że tam jakaś spina może być, jakaś agresja, powiedzmy.
Było i to, i to, no mydło i powidło, wiesz, no to, to było tak, że jak znajoma grupa, wręcz zaprzyjaźniona, no to się jechało dogadać. Wiadomo, że argument był taki, no kto silniejszy, to no tak jak my z pozycji takiej występowaliśmy, jak, jak występowaliśmy, że byliśmy najliczebniejszą i najsilniejszą grupą w Polsce, naj, najsławniejszą. Nam ustępowali, ale zdawaliśmy sobie sprawę, że też nie możemy z pozycji siły wszystkiego załatwiać, bo, bo to jest naraz sztuka. No, trzeba było jakąś tam politykę prowadzić taką, żeby w miarę przyjazną dla, Dla osób, które, które lubiliśmy bądź yy, wspomagały nas w jakiś sposób.
Przybliżmy okoliczności przywołanego zdarzenia przed Makro. Chłopaki z niesłusznie nazywanej wołomińską grupy Henryka Niewiadomskiego pseudonim Dziad przejęli pieniądze od syna mafijnego bossa ze Śląska, Krystiana Esz, pseudonim Młody Simon, za dostarczoną mu partię narkotyków. Zleceniobiorca po dokonaniu transakcji miał jednak stwierdzić, że towar jest lichej jakości i zażądał od Ząbkowskich zwrotu poniesionych kosztów. Ci najpierw wyśmiali to żądanie, a następnie naliczyli mu karne odsetki za okazaną zuchwałość i butę. Młody Simon nie odpuścił i poprosił o pomoc Pruszkowskich. Strony konfliktu umówiły się na rozkminkę, która wedle założenia powinna zażegnać powstały spór. Miejscem spotkania miał być ten ogromny teren parkingu przed hurtownią Makro w Alejach Jerozolimskich, stanowiących trasę wylotową na Pruszków. Pierwsza rozmowa, w której Krystianowi Esz towarzyszyli Masa i Bryndziaki, spełzła jednak na niczym. W celu wywarcia presji na Ząbkowskich, Pruszkowscy uprowadzili Sławomira B., działającego w grupie Dziada. Parę godzin później obie strony miały spotkać się ponownie w tym samym miejscu w celu zawarcia ugody.
Tam przy Makro, co była strzelanina, gdzie był ranny Kotlet, a uprowadzony został Matyś. Bo tam czytałem w książce u pana Szostaka taki fragment,
To w ogóle możesz zapomnieć o Szostaku, bo to jest sensata i wiesz... I...
że tam ten ojciec ci namierzył cię, że ty jesteś w pensjonacie pod Łodzią gdzieś i ci groził, że stoi z bazuką pod oknem, tam coś podobnego.
Te by się nie chciały umówić, wtedy była strzelanina. Co się robiło po takiej strzelaninie? Przecież wiadomo było, że za chwilę wszyscy będą mieli wjazdy do, do chaty. Antyterrorki będą, będą jeździły. Najpierw to się tak odbywało, że oni najpierw cię ustalali, jeździł taki zwiat, zwiat, wywiad i jak cię ustalili, że byłeś w domu, no to miałeś ustalaną pobudkę, wjazd. No to jeżeli coś się takiego działo głośnego na mieście, czy jakaś bomba gdzieś wybuchła tego policjanta, co za, czy cokolwiek się działo, to my żeśmy wyjechali w Polskę. No to, i to była norma. I z, tym, z tymi ch**kami nie zdążył jeszcze zare- zareagować ten bardzo fajny mój kumpel, który wszystkie spory rozładowywał i, i było okej. On miał wtedy marskość wątroby, pamiętam, bo to był koniec lat dziewięćdziesiątych i on leżał w szpitalu chyba. Bo potem on prosił nas, żebyśmy dali spokój i tak dalej, i, no i wyciszyliśmy. Natomiast te rozhukane, co tam strzelały, dzwonili faktycznie, chcieli się umówić i my dawaj tutaj, jesteśmy tu i tu, nie? No i wzięliśmy jeszcze grupę szczecińską do pomocy, no bo wiesz, jak oni tam rozbroili policjantów, to wiadomo, że się będzie, że się będziemy strzelali. Niekoniecznie chciałem, żeby moje otoczenie wyjmowało broń i strzelało, bo Nie za bardzo chciałem kłopotów narobić chłopakom. Jak zwykle chciałem się wysłużyć grupą szczecińską, w tym wypadku ekipą Pastora. I Pastor przysłał ekipę, żeśmy czekali do, do, na, do, do trzeciej w nocy, no i potem już, wiesz, mieli powyłączone telefony.
dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przed Makro zjawili się Marcin B. pseudonim Bryndziak, Damian K. pseudonim Kotlet oraz Jacek M. pseudonim Matyś, którzy brali pod uwagę możliwość siłowej konfrontacji, gdy porozumienie nie doszło do skutku. Zdawali sobie sprawę, że Ząbkowskich nie należy lekceważyć i przewidywali, że ci pojawią się na spotkaniu w doborowym składzie. Tymczasem na parking zajechał Trabant, w którym siedzieli mężczyźni ubrani w stroje robocze. Bryndziaki obcięli przyjezdnych krótkim spojrzeniem, oceniając, że są to robotnicy budowlani przysłani zapewne po odbiór towaru. Wkrótce miało okazać się, jak bardzo się mylili. Fałszywymi budowlańcami okazali się bowiem gangsterzy z grupy Grzegorza K. pseudonim Ojciec w osobach Andrzeja B., Jerzego K., Dariusza S. oraz Zbigniewa R. pseudonim Dracula, byłego milicjanta z doświadczeniem antyterrorystycznym. Sam ojciec przyjechał na miejsce osobnym wozem marki Opel. Późniejsze wydarzenia, jakie niebawem rozegrały się na parkingu przed Makro, doczekały się po latach relacji z kilku różnych źródeł. Wspomniane relacje znacząco różnią się od siebie co do szczegółów. Bezsprzecznym pozostaje fakt, że ekipa, która przyjechała Trabantem, otworzyła ogień do całkowicie zaskoczonych Bryndziaków. Ranni zostali Kotlet oraz Matyś. Bryndziak, przywódca grupy, zdążył ewakuować się z miejsca akcji, nie ponosząc szwanku na zdrowiu. Zamachowcom ojca udało się uprowadzić rannego Jacka M. Matysia, którego pod groźbą użycia broni zmusili do wejścia do bagażnika Opla, a następnie do Trabanta, gdyż w Oplu podczas akcji została wybita szyba. Ząbkowscy zamierzali wymienić porwanego Matysia na uprowadzonego wcześniej Sławomira B. Szczęśliwie dla Jacka wracający Trabant został zatrzymany do kontroli przez patrol drogówki w okolicach Ożarowa Mazowieckiego. Gangsterzy zdołali jednak obezwładnić policjantów, których skuli następnie kajdankami. Tymczasem Matyś wykorzystał moment nieuwagi ludzi ojca i dał nogę z auta. W tym samym czasie na parking pod hurtownią wrócił Bryndziak. Zabrał do auta rannego Kotleta i zawiózł go do szpitala w Pruszkowie, gdzie Parasol przekonywał lekarzy do konieczności zachowania jak najdalej idącej dyskrecji po opatrzeniu rannego. Chodziło przede wszystkim o niepowiadamianie policji o fakcie przyjęcia do placówki pacjenta z raną postrzałową.
Warszawa, Aleje Jerozolimskie, róg ulicy Popularnej. Jak widać, parking Makro, Makro Cash and Carry. Tu miała miejsce rozkminka między chłopakami z Pruszkowa, grupą Bryndziaków, a grupą ojca. No, był to feralny dzień dla, dla chłopaków z Pruszkowa. Jeden z członków grupy Bryndziaków, Damian K., pseudonim Kotlet, został postrzelony. No i jeden dżentelmen, a, a w zasadzie mój brat, można powiedzieć, Jacek Matyś, został uprowadzony.
A zdarzało się tak, że jakieś pomysłowe kamuflaże tam były stosowane na rozkminkach, bo wiem, że oni przyjechali Trabantem przebrani za robotników, nie? A było więcej takich sytuacji, czy na przykład taki przebrany za...
Nie, wtedy się nie stosowało tego, oni się po prostu bali i tak zrobili. My normalnie przyjechaliśmy swoimi samochodami, my się, my się tam nie byliśmy w tańcu. To, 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 to oni, to oni się tam dygali jakiegoś Trabanta z, z maskarada, nie?
Bo ja słyszałem, że, że właśnie Zbigniew Dax z Mokotowa słynął z tego, że on potrafił na przykład się przebrać za rowerzystę i podjeżdżał do grupy, która tam na niego czekała i sobie ich z bliska już oglądał, kto ma broń, ilu ich jest, jak wyglądają i tak dalej.
A Dax to się nauczył tego, y, kolego, od Rympałka, bo takie kamuflaże to stosował Rympałek i jako pierwszy on wprowadził, tylko tego się później nie stosowało. On, on to robił i jemu to dobrze wychodziło. Nie, i nie powiem, że ze strachu, czy że faktycznie on robił dobrą robotę, gangsterką, do, gangsterską dobrą robotę, bo on na przykład jak my się, żeśmy się umówili z Żoliborskimi na rozkminkę, no to tam, wiesz, to wózek chodził, chłopak z dziewczyną, z wózkiem, w wózku oczywiście lalka i kałach, no, no potrafił fajną taką mistyfikację zrobić.
A słuchaj, były takie autorytety na mieście, że jak dwie grupy miały o coś spinę, to oni potrafili rozsądzać spory? Na przykład Pershing był taką osobą, że jak była jakaś konflikt wewnątrz grupy, to on potrafił, był jakimś takim autorytetem, powiedzmy.
Niewątpliwie Pershing był autorytetem, ale no jeżeli mówimy na przykład o rozkminkach z Mokotowskimi, bo najwięcej mieliśmy z Mokotowskimi, z Żoliborskimi, no i z dziadem, co gdzie, co gdzie załatwiał ten prawa ręka dziada. On, on taki konsigl-, konsiglore dziada. No to on był, to on był właśnie do kontaktu. No tutaj bezpośrednio to z Korkiem załatwiałem z Mokotowa, no ale, ale jak Korka nie było, no to tam czasami, kiedyś tam się z Daxem ściąłem, no ale to nie ten poziom korporacyjny, to kazałem Bysiowi to załatwiać, bo nie będę rozmawiał z zasrańcem Daxem, bo on wtedy, wiesz, nie był, nie był na moim poziomie. A z Żoliborza, no to ksiądz przyjeżdżał z, z Siekulszczakiem, nie?
W połowie lat dziewięćdziesiątych taki duży parking przed popularnym centrum handlowym, których wtedy nie było dużo, to było dobre miejsce do tego typu spotkań, rozkminek dwóch grup przestępczych.
No to zależy, jaki był cel tej rozkminki, bo jeżeli przyjmiemy zwykłą rozmowę i nie Bez, bez przemocy, no to ja bym się tu absolutnie nie umówił. Najbezpieczniejszym moim, w mojej ocenie miejscem dla pokojowych rozkminek były, były miejsca takie jak centra handlowe, między innymi Klif, dlatego chłopaki w Klifie się zdziwili. Jeżeli miałbym coś zrobić, w sensie, w sensie było zagrożenie takie, że będzie strzelanina, no to, to jest, to jest odpowiednie miejsce, bo są piękne wyloty, piękne ulice, żeby szybko zniknąć i, i, i faktycznie no, można powiedzieć, że to jest idealne miejsce w momencie, kiedy ja na przykład miałbym kogoś zawijać, przyjechałbym na daną rozkminkę podwieszony z opcją taką, że spotykamy się z, z kimś nieznanym na przykład i, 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 i może dojść do strzelaniny czy, czy jakiejś innej ustawki, bijatyki bądź czegokolwiek.
Gdyby tutaj miał rozmawiać Masa, a ty miałbyś ten teren zabezpieczyć, czy mógłbyś powiedzieć, jak byś to zrobił, ilu ludzi byś wziął, jakie zadania byś im przydzielił?
Nie dopuściłbym do tego, po pierwsze, żeby, żeby obiekt ochraniany, w moim przypadku masa, brał udział na tym terenie w jakiejkolwiek rozkmince. Sugerowałbym inne miejsce. Jeżeli by się uparł, nie byłoby innego, innej, innej, innej opcji, no to, no to musiałoby być tu sporo ludzi, plus przynajmniej jeden bądź dwa motory ze sprzętem.
Według jednej z relacji Sławomirowi B. udało się uciec z niewoli od Pruszkowskich. Zdaniem ojca został on przez nich wypuszczony po stanowczej rozmowie Grzegorza K. z Masą, który po strzelaninie przed Makro miał wyjechać na Mazury. Wydarzenia przed Makro przyniosły na mieście splendor Grzegorzowi K. Kilka lat później ojciec miał stanąć na czele odłamu grupy mokotowskiej specjalizującego się w porywaniach dla okupu, słynnego gangu obcinaczy palców.
Jeżeli zjawiłbym się na miejscu umówionego spotkania, to jest oczywistym, że czekając na przyjazd drugiej strony byłbym mega elektryczny, zwłaszcza wtedy, gdy do rozstrzygnięcia jest sporna kwestia z potężnym pieniądzem w tle. Nie chcę wpisywać się w treść znanego po- powiedzenia mądry Polak po szkodzie, ale serio, na pewno nie zlekceważyłbym wjazdu na parking żadnego Trabanta z czterema panami w sile wieku na pokładzie. To można powiedzieć jest swoiste złamanie gangsterskiego B H P. Kontrola otoczenia to podsta- absolutna podstawa w tego typu, typu akcjach.
Tu nie ma kodeksów, tylko spojrzenia i blizny. Każdy ruch ma cenę, każdy błąd wyrok natychmiastowy. Miasto wychowało mnie lepiej niż szkoły. Beton uczy szybciej niż książki i symbole.
Nie pytaj dlaczego, pytaj, czy przeżyję, bo tu racja jest krótka, a noc ma pamięć, zaufanie waży gram. Zdrada tonę, prawo ulicy pisane krwią, nie paragrafem.
Nie ma apelacji, nie ma drugich szans. Albo stoisz prosto, albo znikasz stąd.
Każdy tu gra rolę, nawet gdy milczy. Cisza krzyczy głośniej niż pistolety. Braterstwo trwa do pierwszej oferty. Sumienie tanie, gdy stół jest pusty. Nie szukam litości, tylko równowagi, bo tu przetrwają ci, co znają zasady. Nie święci, nie czyści, realni. Prawo ulicy nie pyta, kim byłeś wczoraj.
It only remembers.